W dzisiejszym odcinku sprawdzimy catering dietetyczny Maczfit. Czy tak często polecana dieta pudełkowa faktycznie jest smaczna? Oj, trzeba lubić. Ojejku, jak trzeba lubić. Ile kosztuje zestaw i jak będą wyglądały dania? Odpowiedź w dzisiejszym odcinku. Zaczynamy. Dzień dobry moi drodzy, witamy w kolejnym materiale, w którym testujemy dla Was catering. Bardzo ciepło przyjęliście dietę pomidor Magdy Gessler. Podobał Wam się ten odcinek, więc postanowiliśmy wziąć kolejną, tym razem Maczfit. I jest to dieta, którą nam polecaliście, więc Wam zaufaliśmy i zamówiliśmy taką dietę na 2 dni.
Michał wziął sobie Slim Fit 1800 kalorii, taką regularną, natomiast ja wzięłam Slim Fit 1500 kalorii z wyborem menu.
1800 kalorii.
I faktycznie jest sporo opcji do wyboru. To nie jest tak, że możecie wybrać sobie na przykład jedną z dwóch, jedną z trzech, ale to jest aż 5 posiłków per, znaczy 5 opcji per jeden posiłek, czyli jeżeli macie śniadanie, to macie aż 5 opcji do wyboru. Ja sobie powybierałam.
Nawet więcej było chyba momentami po 6, także bardzo ogromny wybór.
Zobaczymy. Tak. O, wybór, na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Ja wybrałam rzeczy, które ja lubię. Oczywiście Michał będzie miał przypadek, nie wiadomo co tam będzie.
Tak. Stwierdziliśmy, że 2 dni to jest tak optymalnie z tego względu, żeby zmieścić się dla Was tutaj w, nie wiem, w 20 minutach, 30 minutach w materiale, ale jeśli chcecie, żebyśmy testowali na przykład dłużej dietę, no to dajcie nam koniecznie znać w komentarzu, wtedy zobaczymy. Ale co, nie przedłużamy, przechodzimy do pierwszego posiłku z diety, czyli śniadanie.
Moi drodzy, pierwszy raz w historii mieliśmy awarię mikrofonu. Nie wiemy dlaczego, ale to dopowiem Wam teraz. Jeśli chodzi o moje śniadanie, to miałam pastę z jajkiem oraz z wędzonym pstrągiem, bardzo smaczna. Chciałam zrobić awanturę o ogórek, że gdzie jest ogórek, ale ogórek był w paście. Do tego oczywiście takie słupki papryki. Bardzo smaczne śniadanie, duże, niby 350 kalorii, ale powiem Wam, że ja się naprawdę najadłam. Fajne pieczywo i ogólnie jedno z lepszych śniadań cateringowych, jakie w ogóle jadłam. Więc naprawdę na razie na plus. Dobry początek.
A ja Was pytałem w materiale, kto ogląda Star Warsy. <laughs> Napiszcie w komentarzach. A jeśli chodzi o moje śniadanie, no to ono jest ma więcej kalorii niby, a wydało nam się dużo mniejsze, ale bardzo fajne. Fajny ten rogalik, do tego jakiś owoc, no i ten mus, który miał przypominać Snickersa, a nie do końca, bardziej taki orzechowy, orzechowo-jogurtowy. O, tutaj Batman się domaga uwagi jak zwykle. <laughs> Nasz kot. Co i chyba tyle. Na razie śniadanie nam się wydaje na plus. Dużo lepiej wypadło niż ta dieta Magdy Gessler, żeśmy próbowali. Rekomendowaliście tą dietę, na razie jesteśmy zadowoleni. Zobaczymy, jak wypadną pozostałe posiłki. Oby bez awarii mikrofonu. Z ciekawostek taki kabelek nam dzisiaj rano pokrzyżował plany. Test mikrofonu, test mikrofonu, bo nie mieliśmy dźwięku, jak nagrywaliśmy śniadanie. Mam nadzieję, że to tylko to, bo lecimy do Korei i wszystko musi działać. I oby to nie był aparat, słuchajcie, bo będzie tragedia.
Drugie śniadanie, moi drodzy, tym razem na słodko. Nie przypominam sobie, żebym to wybierała w menu, ale mamy bezglutenową tartę, spód bezglutenowy, w takiej tarcie, słuchajcie, z jogurtowo-czekoladowo-kokosowym musem i mamy tutaj cząstki pomarańczy. Próbuję, nie pozostaje nic innego. Wygląda trochę jak taki sernik na zimno czekoladowy. Kojarzycie czekoladowe desery, które można kupić w kubku koło jogurtów? To to smakuje identycznie. Tak, bardzo ciekawe. Nie jest słodki. Czuć, że tam jest po prostu czyste kakao, a nie żaden cukier. I tego cukru jest mało. Spoko, no pomarańczki jak pomarańczki, nie oszukujmy się. Ale bardzo smaczne, fajne, do kawy, idealne. Co prawda już wypijam swoją kawę, ale mam herbatę, więc myślę, że spoko. Bardzo smaczna pozycja.
Mi konsystencja nie pasuje. Totalnie.
To smakuje jak gęsty budyń czekoladowy. Dla mnie spoko.
No, Ale ja wam pokażę, co ja mam na drugie śniadanie. Niestety nic ciekawego. Bardzo proszę. Słuchajcie, mamy paluszki z humusem i mamy pociętą do tego marchewkę i ogórka, więc jest to duża porcja, no ale jest to takie do pochrupania, do maczania sobie, czyli mamy marchewkę i możemy sobie tam w tym humusie pogrzebać. Paluszki takie chrupiące, chlebowe. No ale takie właśnie, wiecie, jak się pracuje przy komputerze, to żeby sobie tam podubać i pojeść. No ja bym wolał na drugie śniadanie coś słodkiego, żeby zjeść do kawy, bo Klaudia miała akurat fajne to ciastko, czyli nie do końca ona mi smakowała, ale fajnie, że po prostu miała słodkie. No ja tu mam takie, wiecie, warzywno-chlebkowe do maczania, do próbowania. No takie średnie, mi to średnio to drugie śniadanie. A jeśli chodzi o to biurko, to kryje się za tym historia taka, że dostaliśmy je od partnera dzisiejszego odcinka, firmy FlexiSpot.
Partnerem dzisiejszego odcinka jest FlexiSpot, czyli producent biurek z elektrycznie regulowaną wysokością. Jak wiecie, pracujemy z domu na regularnym etacie 8 godzin dziennie, plus do tego prowadzimy kanał, a to wszystko wykonujemy właśnie przy biurku. I potrafimy spędzić 4 do 5 godzin bez przerwy siedząc. Wielu z Was zapewne pracuje za biurkiem i nie musimy tłumaczyć, jak ważne jest regularne wstawanie podczas pracy. Nadmierne siedzenie jest związane z wieloma chorobami, takimi jak cukrzyca, osłabienie krążenia i napięcie mięśniowe. Biurka z regulacją wysokości pozwolą Ci na pracę w pozycji, która nie będzie szkodzić Twojemu zdrowiu, a Twój kręgosłup będzie mógł przybrać naturalną dla niego pozycję litery S. Posiadamy dwa modele biurek z FlexiSpot. E7, który posiada funkcję zapamiętywania ustawienia wysokości, system antykolizyjny, blokadę przed dziećmi oraz gniazdo do ładowania USB. Drugi model EW8 również posiada funkcję zapamiętywania ustawienia wysokości, system antykolizyjny, blokadę przed dziećmi, jednak dodatkowo posiada szufladę oraz aż dwa gniazda do ładowania USB oraz jedno gniazdo do ładowania USB-C.
Złożenie biurka E7 zajęło nam jakieś 20 minut. W instrukcji macie QR kod do filmiku na YouTube, który ułatwi samodzielne złożenie biurka. Myśleliśmy, że biurko EW8 będziemy składać w podobnym czasie, jednak się myliliśmy, bo było jeszcze prostsze do złożenia niż E7. Jesteśmy zachwyceni biurkami FlexiSpot i nie będziemy ukrywać, że od dawna zastanawialiśmy się nad zakupem biurka z regulacją wysokości i bardzo się cieszymy, że finalnie w naszym domu wylądowały właśnie te z FlexiSpot. Na rynku jest wiele biurek z regulowaną wysokością, jednak te z FlexiSpot mają świetną jakość potwierdzoną opiniami oraz cenę. A jak już mowa o cenie, to mamy dla Was naprawdę fajną zniżkę, bo aż 700 zł na biurko E7, która jest ważna na zakupy dokonane między 24 listopada a 27 listopada 2023 roku. Jest to naprawdę fajna okazja i może to właśnie biurko FlexiSpot z regulowaną wysokością będzie idealnym łupem na Black Friday czy prezentem na zbliżające się święta. Klikajcie w dedykowany link w opisie.
Siadamy do obiadu, moi drodzy. I co tam mamy? Co tam masz?
Ja już ufajdoliłam. Mam dorsza pieczonego w sosie. To jest taki biały sos. Powiem Wam szczerze, że on trochę nie wygląda. Do tego jest cukinia. Widzę tutaj na pewno cząstki cebuli. Nie przekonuje mnie to jakoś super. Pachnie ładnie, ale no wyglądowo tak średnio. Próbuję, nie ma co. Smak jest najważniejszy. Czuję tylko makaron, w ogóle nie czuję tego sosu. Totalnie. Ja wiem, że on jest bez laktozy.
Sera. To jest ser grecki niby tutaj jakiś, ale sos jaki?
Sosu. Pieczony dorsz w bezlaktozowym sosie z serem greckim i makaronem z pieczoną cukinią.
A, okej, no dobra.
Nie widzę tutaj ani sera. Ten sosik jest taki, wiecie.
To nie jest ser? To nie jest ser.
Nie, to jest cebulka. To jest cebulka na 100%. Tak, to jest cebula. Próbuję ryby, nie ma co gadać. Na razie jest trochę sucho i trochę bez smaku, bo nie ma... Ja czuję tylko i wyłącznie sam smak czystego makaronu. Dorsz też tak nie powalił mnie, powiem szczerze. Zobaczę jeszcze tą cukinię. Ja w ogóle nie lubię cukinii, ale cukinia jest dobra. No, najsłabsza pozycja. I drugie śniadanie i śniadanie bardziej mi smakowało niż to.
Ale porcja na pewno na plus, nie? Bo porcja.
No to jest w ogóle 1500 kalorii, obiad, a ja mam jeszcze dwa dania. Powiem Wam.
Nie obiad. Cała dieta ma 1500.
Tak, to są właśnie te moje skróty myślowe. 1500 kalorii, a to jest tylko obiad. Jestem po dwóch posiłkach, a mam jeszcze dwa posiłki w 1500 kalorii, więc ja już jestem najedzona i wiem, że na pewno będę najedzona, także o tyle dobrze. Trochę jak dla w szpitalu, o, tak bym to opisała, czyli średnio wyszło.
Chili con carne u mnie wylądowało na talerzu, słuchajcie. Do tego mamy tortilkę i mamy, słuchajcie, jogurt, żebyśmy mogli sobie to wymaczać.
Kwaśną śmietanę.
Tortilla jest... Jogurt jest napisane, tak, tak, to jest jogurt.
Jogurt, o.
Z jogurtem. Mamy tutaj fasolę, mamy paprykę, mamy wołowinę i już biorę pierwszego dziaba i już wam mówię, jak smakuje. Mega. Tu powinna być też mozzarella, a tu chyba ona po prostu się rozpłynęła. Ale słuchajcie, jak weźmiemy to sobie z pitą razem, prawilnie, że sobie tutaj o cyk, nałożymy jeszcze do tego ten Jogurcik. To powinno być mega. Naprawdę dobre. I porcja jest moim zdaniem ogromna. Ogromny plus. 1800 kalorii. Jestem najedzony, a to jest najważniejsze chyba właśnie, żeby na tych dietach pudełkowych też być najedzonym. 1800 kalorii, niedużo. My tak trenujecie, to tak 2000, 1800 to tak spoko. Bardzo dobre. A to ciekawe, to Klaudia to z własnego wyboru, nie? Tą rybkę. A nie do końca ci podeszła.
Tak. Tak, spodziewałam się.
Chcesz spróbować?
Ja już spróbowałam, jak podgrzewałam ci.
Chili con carne, tak?
Jest bardzo dobre, bardzo smaczne.
No super, zobaczymy jak pozostałe dania w ciągu dnia. Dobrze, moi drodzy, cały dzień nam uciekł, bo byliśmy na zakupach, byliśmy z aparatem, no i generalnie nie działa nam tutaj wejście jack mikrofonowe i tak jedziemy na ostatkach. Zobaczymy, czy nie skończy się na nowym aparacie. Jesteśmy zachwyceni tą sytuacją, ale nie o tym. Przechodzimy do podwieczorek, łączymy z kolacją.
Tak jest.
Twoja dieta?
Moja dieta.
Najpierw Klaudii dieta. Dobrze, moi drodzy, mamy już naszą kolację. Ja twojej nie musiałem podgrzewać, bo jest to sałatka i wygląda całkiem dobrze. Przyznacie, że jak sobie tutaj wyłożyliśmy na talerz, to wygląda fajnie. Pokażesz się z bliska, czy nie? Czy...
Oczywiście.
Klaudia trochę boi się ruszać aparatem, słuchajcie, bo no widzimy, że <laughs> nasz aparat coraz gorzej reaguje tutaj na wszelkiego rodzaju ruch. Zobaczymy, jeśli coś tam strzeli mikrofon, to przepraszamy Was najmocniej. Ale jak będziemy zacząć od podwieczorku. Owoce leśne na jogurcie. Ja nie przepadam za takimi rzeczami w diecie pudełkowej, no ale spoko. O Jezu, za gęste dla mnie. O matko, jest mega kwaśne, gęste. Oj, trzeba lubić. Ojejku, jak trzeba lubić. Ja aż dam tobie, żebyś spróbowała.
Faktycznie łyżeczką można to jeść. Bardzo, bardzo gęste, ale mega czuć owoce leśne. Ja to lubię. Spoko. Widzicie, każdy inaczej. Tak to jest.
Tak.
I powiem wam szczerze, że jego w ogóle dania wyglądają fajniej niż moje. Ale o moich zaraz przejdźmy do jego sałatki, jak smakuje.
A, no tak, przejdźmy do sałatki. Fajne są te krakersy. One w ogóle są posypane taką przyprawą i bardzo intensywnie pachną. Bardzo dobra sałatka. Fajnie, że jest ser. No wydaje się świeże, no co prawda leży w pudełku, no leżało już myślę, że z 12, jak nie 15 godzin, nie? W sumie. Ale jest bardzo dobre. Te krakersy tak jakbyście posypali sobie nachosami z dużą ilością przypraw. Bardzo fajne. Fajny jest ten dressing, fajne są te warzywa, do tego te chrupki, petarda. No nie mogę się doczekać jutra, jestem ciekaw, jak będzie jutro wyglądało. No ale Klaudia powie o swoich. Chcesz spróbować tej sałatki?
Bardzo dobra jest ta sałatka, ona jest taka w stylu meksykańskim, bardzo dużo fasoli czerwonej. Jeśli nie lubicie fasoli czerwonej, to Michał miał jej dzisiaj aż nadto, bo miał chyba w każdym posiłku czerwoną fasolę w ogóle, no.
Tak, a faktycznie.
A ja mam, słuchajcie, dwie gorące pozycje, czyli dwie zupki. Znaczy nie zupki, bo tutaj mamy barszcz ukraiński z jajkiem, tutaj natomiast mamy fasolkę po bretońsku.
Fasolki po bretońsku jest mniej, bo to jest kolacja. Tutaj mamy podwieczorek, taka sowita porcja naprawdę. Ja w ogóle na początku myślałam, że to jest tofu, a okazało się, że to jest jajeczko po prostu. Próbuję barszczu. Ja mam problem z tymi zupami w ogóle w cateringach, bo one za każdym razem, ja mam wrażenie, że one są zrobione nie na wywarze mięsnym, i tak na szybko. Jak na przykład robicie w domu zupę, żeby ją po prostu szybko zrobić, coś do gara wrzucicie i ma być obiad, to to tak smakuje. No czuć buraka, ale czy to jest najlepszy barszcz w moim życiu? Absolutnie nie. W ogóle to jajko też tak dziwnie zasmakowało, jakbym wręcz miała wrażenie, że jest sztuczne. Nie wiem. No, wiecie, tak jak u Michała ten koktajl, ale fasolka po bretońsku wygląda o wiele lepiej, więc próbuję.
Koktajl. Ale że ty wybrałaś fasolkę po bretońsku.
Uwielbiam fasolkę po bretońsku. Nie widzę mięsa niestety. Ciekawe, czy ona tutaj w ogóle to mięsko ma. Fasolka po bretońsku z kiełbasą i natką. Natką i bułką. Natką pietruszki. Widziałam tą pietruszkę tutaj. Już ją wymerdałam. Jest kiełbasa, faktycznie. Próbuję. Bardzo dobra. Do tego dostałam, słuchajcie.
Dobry, taki pikantny.
Taki trochę pikantny, no. Dostałam do tego dwie bułeczki. No one nie są świeże, nie oszukujmy się. One są wręcz takie, wiecie, dla Michała po prostu sucho, Sahara w buzi. Ale akurat tutaj do tych dwóch dań idealnie wleci. Fasolka po bretońsku bardzo dobra. Nie jest to taka typowa, wiecie, z wędzonką, taka tłusta, tylko taka troszeczkę bardziej wersja fit, no ale też cała dieta ma 1500 kalorii, więc nie dziwmy się, nie oczekujmy tutaj nie wiadomo jakiej golonki w środku, jakichś nie wiadomo jakich kawałków i w ogóle. Też nie mogę doczekać się jutra, bardzo jestem ciekawa jutra. Jemy. Smacznego wszystkim.
Batman, a ty co dzisiaj taki mało aktywny? Dzisiaj? Nic przed kamerą? Lulciać, tak? O, rozumiecie. Dzisiaj spanko. O, no tak.
Dzień dobry! Z biszkoptem się witamy, wyspaliśmy się? W ogóle się nie wyspaliśmy, jesteśmy głodni. Więc my jemy śniadanie i on też je śniadanie. Ogromne jest, prawda? Patrzcie, to się nazywa kawał kota. Nie no, żart. Idziemy jeść, co? Mysia? Śniadanko.
Kolejny dzień, 1800 kalorii, Fit Slim. Dieta, zobaczymy, co tu mamy, moi drodzy. Cyk. Ale duże, duże boksy. Nie ma tego. Nie ma jakiegoś koktajlu i tak dalej.
Soku.
Super, no w końcu się doczekałem. Także 3 duże pudełka plus drugie śniadanie. Jej, a nie powinno... A, jeszcze jedno. Piąte pudełko. Nieźle.
Uuu, drugi dzień wygląda równie dobrze. Ale powiem wam tak, pierwsze podsumowanie, które mogę już powiedzieć, to to, że ja się wczoraj najadłam. Ja nic nie dojadałam, 1500 kalorii i naprawdę, naprawdę byłam najedzona. Ale to wygląda.
Dobrze wyglądają dzisiaj te posiłki.
Oj, dobrze, mamy to ravioli. To jest dieta z wyborem, więc ja doskonale wiem, co tutaj jest i najbardziej nie mogę doczekać się tego ravioli. Oj, przepraszam, tego ravioli, które jest na kolację, ale...
Ale ja też dostałem je.
Tak, Michał też je dostał, pomimo że nie wybierał. No powiem wam, że to na wszystko naprawdę smacznie wygląda. Mamy tak samo drugie śniadanie, identyczne.
O.
Super. I chyba kolację też mamy tą samą.
Więc
No, ale mamy inne śniadania i zaczynamy od śniadanek.
tak jest. Moi drodzy, tost francuski na słono, czyli tost w jajku z, ale strzeliłam, z twarożkiem, z rzodkiewką, szczypiorkiem oraz nasionami słonecznika. Ja do tego jeszcze mam ogórka. Czy ja jestem fanem rzodkiewki? Nie. Nie pamiętam, dlaczego to wybrałam. Chyba dlatego, że to był taki tost francuski i byłam ciekawa, jak to będzie smakować. Nie.
Może też nie było, bo czasem są słabe te pozycje, nie? Do wyboru.
Tak. Czasami śniadania są takie, wiecie, mech, mech. Ale lubię to określenie mech, mech. Ale to wygląda dobrze, próbuję. Ja zawsze tak, tak długo gryzę. Mamy to. Słuchajcie, bardzo smaczne, bardzo wyrazisty, bardzo pierny, czyli bardzo dużo pieprzu i fajnie z tym ogórkiem. Smaczny jest ten tost. Dobrze, że wybrałam taki rodzaj śniadania, a nie znowu na przykład pastę jajeczną, bo już powiem Wam szczerze, że tych past jajecznych w tych śniadaniach w diecie pudełkowej spróbowałam wielu i fajnie, że szczypiorek, pomimo że nie jestem fanem rzodkiewki, to ta ostrość tak fajnie z rana.
Ja z kolei, słuchajcie, mam pastę jajeczną i mam też, słuchajcie, pastę awokado z przyprawami. Na początku wyglądało dla nas to jak hummus, a okazuje się, że to nie jest hummus, jest tak po prostu taki bardzo podobnego koloru i taką podobną konsystencję, bo to jest w ogóle wymieszane z jogurtem niby. Jest rano, wybaczcie, jak pokręciłem to, sorry. Małe, jak na tą dietę 1800 to moim zdaniem małe. Ale ja wczoraj z kolei mówiłem, że takie mniejsze spoko. No widzicie, mieszam się. Smaczna. Jak czasem macie pastę z awokado albo sobie zrobicie awokado i ono dłużej poleży, to takie nie jest smaczne, robi się takie gorzkie, a nie jest. Bułka na duży minus, powiem wam, no bo ona jest taka gumowata niestety. Ale no nie mam tutaj wielkich oczekiwań względem pieczywa. Można by było, wiecie, ewentualnie sobie wziąć na przykład tą bułkę, przekroić i wstawić do piekarnika. Wtedy by była chrupiąca. Pomidorki jak najbardziej ok. Próbujemy pasty. Pasty jajecznej. Super. Bardzo fajna. Ja w ogóle lubię pasty, więc dla mnie spoko. Dla mnie za mała porcja, ale to jedyna rzecz, do której bym się przyczepił dzisiaj do tego śniadania. Drugi dzień zapowiada się tak samo dobrze, jak ten pierwszy. Drugie śniadanie, moi drodzy, mamy identyczne z Klaudią. Wygląda w ten sposób, ale zobacz, że różni się wagą. Weź podnieś.
Tak.
Ten 1800 jest dużo cięższy, nie?
O wiele, tak. Dobra, przekładamy, jemy.
Widok rzadki, jak siedzimy we dwójkę, ale stwierdziliśmy, że spróbujemy tego drugiego śniadania we dwójkę, bo mamy to samo, z kawusią oczywiście. I nie oszukujemy, że Klaudia już prawie zjadła.
Jest przepyszne.
Jest mega.
Tak, jest to tapioka w takim kokosowym mleczku. Przepyszne to jest. Smakuje trochę jak riso, no ale riso jest na ryżu, tutaj mamy tapiokę. W ogóle nie wiedziałam, że z tej tapioki robi się bubble tea, czyli te kulki, które są ohydne.
A, ja też nie wiedziałem.
Ohydny jest ten bubble tea, dajcie znać, czy lubicie.
Klaudia nie lubi bubble tea.
Nie rozumiem konsystencji tego, to jest Nie.
<laughs> Dziwne.
Dziwne. Ale to do tego jest taki truskawkowy mus, bym to nazwała.
Pyszne jest.
Bardzo, bardzo dobre. No, też to widzicie.
Rewelacyjne drugie śniadanie. Na razie jesteśmy bardzo zadowoleni z tej diety.
Mhm. Obiad, mili Państwo. Pomarańczowe. Pomidorowo-pomarańczowe oba. Bardzo dobre. Próbujemy. Powinny być smaczne.
Słuchajcie, jeśli chodzi o te dania, to jestem pod wrażeniem porcji. Naprawdę. No w ogóle ja jestem najedzony. W ogóle tak stwierdziliśmy, dobra, jemy obiad i mówię do Klaudii, kurczę, no mogę w sumie, ale nie muszę, możemy zjeść później, ale mamy jeszcze podwieczorek i kolację, więc naprawdę jest dużo. Zaczniemy sobie od tej ryby. Ona jest w słodkim sosie chili. Mega dobra. Jest tak pyszna. Super. Do tego mamy ryż w kurkumie, więc naprawdę super. Jeśli chodzi o tego ogóreczka, no to my go mamy tam z jakimś chyba porem, jakiś tu sezam jest, nawet nie wiem.
Tak, pak choi, no to jest taka kapucha.
Super. Ogromny plus. Naprawdę. Dla mnie obiad ten najlepszy. W ogóle najlepsze danie chyba, jakie było do tej pory. Przepyszne. To jest Klaudia, powiem wam co ma. To też wygląda fajnie.
Ja mam butter chicken, moi drodzy, czyli coś, co uwielbiam. Jedliśmy bardzo, bardzo smaczny butter chicken w jednej z hinduskich restauracji tutaj w Gdańsku. Jeśli nie widzieliście odcinka, to Wam serdecznie polecam, bo on był naprawdę dobry. I jak zobaczyłam w ogóle to w wyborze menu, to mówię, Boże, żeby on był taki smaczny właśnie jak tam. Próbowałam już, skubnęłam, nie mogłam się oprzeć. Nie jest aż tak dobry, ale jest smaczny. Mam też bułkę z suszonymi pomidorami, więc fajnie, że to nie taka po prostu zwykła sucha buła. Ale jeśli chodzi o ten butter chicken, to nie jest tak maślany, jakbym chciała, żeby był, ale nie próbowałam jeszcze kurczaka, więc spróbuję. Dobry, ale brakuje mu do perfekcji. Ale jak na danie pudełkowe, naprawdę smaczne. Jeśli chodzi w ogóle o przyprawę, to ja nie wiem się do czego przyczepić, bo on smakuje bardzo dobrze, tylko brakuje mu takiego maślanego posmaku, kumacie, tak żeby ten masło było tam, kostka wrzucona i jest super. No ale też to jest dieta fit, więc taka opcja, jeśli byłabym na diecie, a nie jestem, to byłoby super, naprawdę. Dużo, choć wolałabym to zjeść z ryżem, no ale to jest moje, wiecie, ja chlebek to tak średnio, ale zjem na pewno ze smakiem, bardzo dobrym. Jedliśmy jeszcze jedną dietę, tak prywatnie, i to była dieta rukola i ona też była bardzo smaczna i ta jest równie smaczna.
Praca, praca, słuchajcie, ale czas na podwieczorek. I mamy z Klaudią to samo. Zaraz wam pokażę. Podwieczorek. Chyba to samo. Tak, to samo. 1800. No, powiem wam, że ważą tyle samo. Może ciut więcej tu jest troszkę tego. Tutaj co to jest? Sera koziego. W tej mojej. Bardzo proszę. Podwieczorek.
Uuu, to jest ketchup, czy to było w środku?
<laughs> To jest żurawina.
Żurawina!
Tu jest tak, sałata, orzechy włoskie, gruszka, ser kozi i żurawina.
Uuu, to moja dziewczyna.
Nice, spróbujemy. Ty no, bardzo dobra. Naprawdę spoko. To jest taka kompozycja znana ogólnie. No bo gruszkę można sobie samemu zrobić taką sałatkę. Nie jest to nic wykwintnego, jest trochę połączenie składników, ale jest bardzo dobre. Fajna ta żurawina, bardzo słodziutka. Słodka jest też gruszka, więc to jest w ogóle taka słodka pozycja. Poczułam cebulę i słodycz, tak trochę może źle chwyciłam akurat, bo nie poczułam w ogóle.
No i fajny podwieczorek, nie?
Bardzo fajne, czekajcie, chwycę jeszcze takiego bardziej prawilnego dziaba. Z przyjemnością to zjem.
Generalnie ja w ogóle miałem takie, trzeba zjeść podwieczorek, więc ja jestem cały czas najedzony tą dietą. Bardzo dobre. Fajne. Fajne połączenie tej żurawiny, tej sałaty, gruszki i do tego ten ser. Super. Fajne, mi smakuje. Dobre, naprawdę na plus. I co, kolacja?
Ravioli!
A, kolację mamy wspólną. Zjemy razem też i pokażemy wam, co jest na kolację. Chyba najfajniejsze, najciekawsze danie będzie. Przepraszam was za brudną koszulkę, bo ubrudziłem się tą żurawiną, która była do podwieczorku, ale już nie chce mi się po prostu przybierać specjalnie do materiału, będę brudasem.
Z brudasem. Oczywiście.
<laughs> Ale słuchajcie, ciekawostka odnośnie kolacji, bo mamy oboje mamy to samo.
8. Po 8.
Po 8 i niby moja porcja ma 350 parę kalorii, a Klaudii 300.
Tak, ale moja ciapka pesto bazyliowego jest trochę mniejsza, może.
50 <laughs> kalorii? O 50 kalorii?
No, bo pesto jest kaloryczne, może być.
Bardzo ciekawe jest to. To jest taki temat kontrowersyjny, no ale dobrze, próbujemy.
Ale co jemy, słuchajcie? Ravioli z borowikami, z truflą i pesto bazyliowe właśnie i ser parmezan. Czuć bardzo truflę, uwielbiam truflę.
Jest przepyszne. Bardzo dobre jest.
Dla mnie trochę za suche, właśnie spróbuję rozmazać sobie.
No razem z tym pesto.
Oj, ty masz zdecydowanie więcej tego pesto, może dlatego.
Tak. Przepyszne. Razem z pesto połączenie petarda. Naprawdę dobre. Zjemy sobie z wami. A co tam? Słuchajcie.
Co jecie? Napiszcie nam koniecznie, co jecie. Lubię potem, bo wiecie, wy to oglądacie, jak my jemy, ale my czytamy komentarze najczęściej na głodniaka. <laughs> Albo wiecie, jesteśmy gdzieś w ruchu, coś robimy. I wy nam piszecie na przykład, że macie pyszne śniadanie, a my tam, nie wiem, nie jemy akurat teraz.
Bardzo, bardzo fajne. Czuć właśnie fajnie, że czuć te trufle. I myśmy jak w ogóle otworzyliśmy opakowanie, to już mówimy, o, czuć trufle, że super. O, jak pachnie, nie?
No.
No dobra, chyba trzeba sobie to podsumować.
Podsumowanie.
Ja mam pierwsze spostrzeżenie takie, że dla mnie te porcje były duże, więc to jest ogromny plus. Nie czułem się nienajedzony. I jeśli chodzi o cenę, wydaje mi się, że za tyle posiłków i tak różnorodnych jest spoko.
Czuć tą jakość, o. To jest takie dobre określenie, więc jeśli szukasz...
Tak, czuć tą jakość.
Ej, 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 wolno!
Nie wolno drapać! Nasz kot drapie kanapę. Macie taki problem z kotami?
O, na 100% macie, jak to koty.
No jak macie koty, to piszcie.
Ale musicie dużo komentarzy zostawić.
Dużo zostawię komentarzy.
Ja chciałam powiedzieć, że ta cena faktycznie jest równo parze. O, szukałam.
Ta cena idzie w parze z jakością.
Z jakością, jest smacznie.
Tak.
Polecajcie nam koniecznie jakieś inne jeszcze cateringi.
Które moglibyśmy przetestować.
Piszecie nam, więc fajnie, my je sobie zapisujemy. Nie wszystkie niestety są dostarczane u nas w Trójmieście, dlatego tak, my też mieszkamy trochę dalej od Trójmiasta, od centrum.
I też do naszej dzielnicy, nie? Bo to też...
Ja ogólnie ją oceniam naprawdę bardzo wysoko. Bardzo smaczna jest.
Tak.
Fajna jest ta opcja wyboru, chociaż powiem Wam szczerze, że wolałabym zjeść to, co Michał dostał czystym losowością, jakoś przypadkiem, czy tam po prostu wyznaczeniem, tak jak ludzie sobie tam w firmie stwierdzili, że to będzie akurat jego catering, a ja sobie tam wybierałam, wymyślałam, a twoje były moim zdaniem fajniejsze niż moje.
Losowością. Losowością. Tak. My Wam ten catering polecamy. Naprawdę warto. Naszym zdaniem dużo lepiej wypadł niż dieta pomidor od Magdy Gessler. W ogóle Maczfit dużo, dużo lepszy.
Bez porównania.
Tak, zachęcamy Was również do korzystania z linku na promocję biurek FlexiSpot, bo zbliża się Black Friday, więc zachęcamy, więc można sobie upolować taniej biureczko takie. Pamiętajcie, żeby zostawić komentarz, subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie, żeby nie ominął Was kolejny odcinek, wciśnijcie dzwoneczek, wtedy dostaniecie powiadomienie. No i co? Widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia albo w podróży.
Albo w restauracji. Cześć.
Cześć. Albo u nas, w domu, przy cateringu.
Albo u nas w domu.